Nie wiem, co tam widziałem, bo od razu po tym zacząłem uciekać, wywróciłem się. Wyłączyło mi się nagrywanie. Cześć, dzień dobry wieczór. Witam Was na kanale Strefa Nocy i dziś zabiorę Was w nieznane. Jesteśmy właśnie w środku ciemnego lasu. Jest godzina dwanaście minut po północy i dziś opowiem Wam historię z życia wziętą, bo historia jest oparta na prawdziwych faktach, a wydarzyła się w latach dziewięćdziesiątych, dokładniej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Grupa nastolatków wybrała się na ognisko wraz z jedną koleżanką. I właśnie o nią cała ta afera. Właśnie wtedy doszło do zbrodni, dosyć makabrycznej zbrodni, bo jeden z uczestników był bardzo zazdrosny o dziewczynę swojego kolegi. Kurwa, jeszcze ta latarka. Dobra. Już od dłuższego czasu czułem to, że miałem takie wrażenie, że czuję się troszeczkę śledzony. Ale idźmy dalej. Kontynuujmy to, co zacząłem w ogóle wam opowiadać, czyli ta historia. Było to w normalny... Odbyło się to normalnie, w normalny dzień. Grupa nastolatków postanowiła... To nie jest, kurwa, już zabawne. Co to jest? Nie wiem, odkąd wlazłem do tego lasu, czułem takie... Miałem takie, kurwa, coś za plecami, że coś mnie śledzi. Kurwa, i to nie jest fajne uczucie. Jeszcze w środku lasu, gdzie tak naprawdę jest teraz już czternaście albo piętnaście minut po północy. Więc grupa nastolatków wybrała się na ognisko do lasu.
I czterech chłopaków plus dziewczyna wybrali się właśnie na te ognisko. Podczas ogniskowania i zabawy wydarzyła się taka rzecz. No wiadomo, jak to na ognisku. Zabrakło drewna. Ognisko zaczęło po prostu przygasać, a było już dosyć ciemno w tym lesie. Więc e, dwóch chłopaków plus ta dziewczyna postanowili, że pójdą po jakiś chrust, by podłożyć troszeczkę do ognia, by to ognisko im nie zagasło. Wtedy doszło do makabrycznej rzeczy. Jeden z chłopaków był bardzo zazdrosny o dziewczynę swojego kolegi. Kurwa, co tam jest? Dobra, więc wracając do historii. Nie wiem, co tam widziałem, bo od razu po tym zacząłem uciekać, wywróciłem się. Wyłączyło mi się nagrywanie i zacząłem biec od razu do głównej dróżki, tak jakby, która wychodzi z lasu, bo jak słyszycie, są tu jadące auto, więc jesteśmy bardzo blisko już drogi. Więc historia dalej toczy się tak, że dwóch chłopaków wraz z tą dziewczyną poszli po chrust i dwoje swoich najlepszych kolegów zostało właśnie przy tym ognisku. I jeden z nich był tak zazdrosny o dziewczynę swojego kolegi, że po prostu udusił swojego kolegę i jego zwłoki zawlókł w głąb lasu, gdzie przysypał, przysypał jego ciało po prostu chrustem. I wtedy po trzech czy czterech dniach e, jego ciało znalazł po prostu w biały dzień jakiś grzybiarz. Także historia jest naprawdę makabryczna, a ja już zaczynam się pomału bać, bo nie dość, że z przodu widziałem jakieś ślepia, nie wiem, czy to były ślepia zwierzę, zwierzęcia jakiegoś, a z tyłu wydawało mi się, że ktoś za mną po prostu yy, śledzi mnie, po prostu były jakieś, słychać łamanie gałęzi, więc nie wiem, co się tutaj odwala, ale zaczynam się pomału bać, więc mam nadzieję, że historia Wam się podobała i możecie w komentarzu napisać, co tam było, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Moim zdaniem było to jakieś zwierzę, bądź coś jeszcze gorszego.